E, witajcie, witajcie w kolejnym filmie. Postanowiłam się spontanicznie połączyć, mimo że tak jak widzicie jestem troszeczkę blada. No, bo ten, <laughs> powiem wam, że troszeczkę ta moja anemia dała mi w kość e, po tak jakby rozkręceniu się okresu, nie? No po prostu, no w takich sytuacjach to niestety trzeba mieć, trzeba mieć, słuchajcie, duże zasoby siły, żeby organizm, no jednak to przyjął, <laughs> prawda, tą sytuację okresową, a no ja, no to wiadomo, i tak mam braki, a jeszcze dodatkowo, wiecie, sytuacja kobieca, nie? Także no nie było łatwo i nie jest w sumie, ale <laughs> słuchajcie, no staram się, chociaż widzę, że jestem po prostu biała, że moja bluzka po prostu daje mi ten sam kolor co twarz, nie? No ale nic, no nic, walczymy, słuchajcie, staram się naprawdę odżywiać dobrze. Mam warzywa, mam owoce, mam ten, także nie martwcie się, chociaż dziękuję wam za każde słówko, za każdy komentarz, no naprawdę, no <laughs> muszę, muszę się ogarniać dalej. Mam tu, tutaj, wiecie, różne jeszcze patenty powymyślane, jedzeniowe na, na te moje, wiecie, anemiczne rzeczy i będę to zwalczać, ale łączę się z wami, słuchajcie, <laughs> pogadać sobie troszeczkę z wami, no poprawić sobie humor przy okazji e, i podzielić moimi różnymi przemyśleniami. Mianowicie, kochani, e, dzisiaj, e, bo wiecie, ten, to wybieranie tych piosenek, to co wam mówiłam na tym e, wewnętrznym wybieraniu wśród fanów, to jakby trwa, nie? Tam się głosuje i, i tam, e, wiecie, będzie zrobiony taki specjalny filmik. Mam nadzieję, że będę wam mogła podlinkować, jak już będzie to wszystko zebrane w jeden film, który będzie miał, e, wiecie, te punktacje. Może to będzie taki dłuższy film, w którym e, po prostu będziecie mogli najpierw sobie przesłuchać te piosenki w osobnym, a potem będzie ten podsumowujący właśnie z punktami, nie? Bo prawdopodobnie w przyszły weekend będzie już to skonstruowany cały ten film. Nie przeze mnie, ale, ale myślę, że gdzieś tam wam zostawię w opisie. Już w poprzednim, jeśli <laughs> nie wiecie, o co mi chodzi, to ja jestem fanem Eurowizji i wśród fanów na, na takiej grupie specjalnej na Facebooku została zrobiona taka jakby mini Eurowizja, nie? Taka, taka po prostu wśród fanów. I każdy, kto się zgłosił, to miał y, po prostu ze swojego państwa tam propozycję piosenki dać. No i ja też dałam, nie? No i <laughs> e, powiem wam, że nawet nie sądziłam, że może tak się spodobać moja propozycja. Tak myślałam, że będzie gdzieś w połowie, jakieś piętnaste, osiemnaste miejsce. A, a tutaj słyszę, wiecie, że Że naprawdę <laughs> się spodobało. Także może pod tym filmem też wam zostawię, e, będzie przypięty komentarz właśnie z tymi piosenkami. To kto będzie chciał, tam widziałam, że wchodziliście, z wami sobie trochę gadałam w komentarzach, e, że wchodziliście na te piosenki i sprawdzaliście, która wam się najbardziej podoba i tak dalej. E, I powiem wam, że, mm, że coś, co chciałam powiedzieć, że po prostu jak tylko wyjdzie ten filmik z tymi punktacjami, to będziecie mogli zobaczyć, na którym miejscu była ta moja propozycja, no nie? Bo ja na razie nie wiem, tam wiecie, no jakieś tam głosy tylko <laughs> od ludzi słyszę, ale, mm, ale ogólnie to jeszcze nie wiem, no bo mówię, ten weekend to już będzie taki, wiecie, finał finałów i już będzie wiadomo. Także wszystko wam zostawię na dole, co tam będziecie chcieli, to sobie, <laughs> to sobie posłuchacie. Właśnie chciałam się z tym z wami podzielić, że tak jestem zadowolona, wiecie, tak mnie ludzie docenili, że naprawdę, no czuję taką niesamowitą wdzięczność, że niby taka, wiecie, tylko zabawa, po prostu taka fanowska, a dała mi tak dużo radości, nie? <laughs> Bo tak, tak jakoś się nie spodziewałam, nie? Zobaczymy jak dalej, słuchajcie, może będzie top dziesięć, nie wiem. Zobaczymy, ale tu mówię, jak chcecie razem ze mną e, to przeżywać, to musicie te piosenki sobie przesłuchać. Bo tak to będziecie wie- mniej więcej wiedzieć, jaki poziom jest. Może sobie weźmiecie wtedy swojego faworyta, wybierzecie. I już później sobie sprawdzimy wspólnie, jak tam, jak tam te, te, te wyniki, nie? Także to wam chciałam powiedzieć. Powiem wam szczerze, że trochę się męczę, jak gadam. Naprawdę jestem, słuchajcie, przeorana, no ale no chcę dla was nagrywać i chcę, chcę po prostu, <laughs> żebyście mieli film. Powiem wam, że mm, ogólnie przez ten czas, no to wiecie, były zajętości, nadal są. <laughs> I staram się odpoczywać, jeśli tylko mam taką możliwość. E, wiecie, przy muzyce, czy, czy, czy oglądać filmy. Oglądałam też wrestling e, właśnie na, na Netflixie, na Netflixie są takie live'y, właśnie eventy różne ze Stanów, teraz są w Europie, bo robią sobie taką, e, taki tour e, właśnie z tymi swoimi, jak to powiedzieć, spektaklami, bo to wiecie, wrestling to jest takie, takie jakby trochę coś udawanego. <laughs> Tam wiecie, jest taka fabuła trochę jak w filmie i tam są jakieś takie, wiecie, walki czy coś w tym stylu, nie? Ale lubię to, bardzo mnie to relaksuje, fajne takie, no, no naprawdę, lubię. <laughs> Można się polubić z tymi bohaterami. Mam, że e, <laughs> mam nadzieję, że nie słyszycie odgłosów od sąsiada, bo słychać czasami jak spuszcza wodę.
Albo się myje, nie? Dobra, uznajmy, że troszeczkę mnie spłoszył. <laughs> Powiem wam, że te ściany są tak cienkie, że naprawdę słychać e, słychać e, właśnie i spuszczanie wody, i, i prysznic, nie? No i trochę się czuję spłoszona, <laughs> powiem że wam szczerze, dlatego przyszłam tutaj na, na drugą stronę mieszkania, do łazienki. Tutaj mam trochę echo, ale mam nadzieję, że wam nie będzie przeszkadzać. W ogóle taki mam warkoczyk ten cieki, zapomniałam sobie go trochę poszerzyć, ale mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Słuchajcie, mam do was w ogóle prośbę. E, chociaż domyślam się, co mi odpowiedzie, odpowiecie, ale i tak się was zapytam o to. No wiecie, słuchajcie, tu jest moja praleczka. Pokażę wam ją, mam nadzieję, że się uda jakoś. O, tu jest moja praleczka, prawda? I słuchajcie, mam do was taką prośbę. <laughs> Ponieważ ja już po prostu nie mam na to pomysłu. Próbowałam, słuchajcie, ją wypoziomować, żeby była, <laughs> po prostu stała normalnie i się tak nie trzęsła, ale niestety za każdym praniem, jakie tylko jest robione, ona po prostu tak skacze po łazience, <laughs> znaczy skacze, no wiecie, no przesuwa się mocno dosyć przy tym wirowaniu. I wiem właśnie, że to zależy od tego, e, te ustawienie, ustawienie tego poziomu. No ale wiecie, ja nie będę dźwigać pralki, bo po pierwsze jest metalowa, a po drugie sama bym tego nie dała rady. Więc dajcie mi może jakiś patent, chyba że to będzie, <laughs> wiecie, bo tak sobie teraz pomyślałam, że to może być e, kolejny pretekst, żeby iść do sąsiada, <laughs> żeby go poprosić, żeby mi tą pralkę zrobił, nie? Ale to tak, wiecie, śmieję się. No, bo nie mogę tej pralki ustawić, lata mi, czy możesz mi pomóc, nie? No wiadomo, no, żeby pomógł, nie? Ale, ale może macie jakiś patent, żebym mogła to <laughs> sama zrobić. Myślałam może o takiej e, macie silikonowej, że wiecie, tak jak trochę się używa do wałkowania ciasta, ale taka wielka, którą mogłabym e, wsunąć pod i wtedy na tym silikonie może by się to nie, nie ruszało. Ale no muszę coś na to wymyśleć, bo jak są obroty, słuchajcie, nie wiem jakie tu są ustawione. Czekajcie, będzie teraz dzwonić. E, jakie tu są obroty ustawione w tym momencie? Nie wiem, czy tu jest jakaś informacja, bo zawsze są, tam jest chyba około sześćset, czy coś w tym stylu. Yy, czy sześćset, czy osiemset, to nie są jakieś takie na maksa, a ona tak, słuchajcie, się przesuwa, że ja muszę coś po prostu z tym <laughs> zrobić, no muszę, no bo się zepsuje, nie? A nie chcę, bo, bo po prostu jest fajna i mi służy i <laughs> wiecie, no, dobrze by było, żeby, żeby działała.
Więc jak macie jakieś patenty na przesuwającą się pralkę, które mogłabym, wiecie, metodę, którą mogłabym zrobić sama, jako ja, wiecie, chuda, <laughs> bez dotykania metalowej blachy dookoła, to dajcie mi znać. Ewentualnie, no mogę poprosić tego sąsiada z góry, <laughs> który, słuchajcie, w ogóle, jak już tak krążymy wokół tematu, to bardzo ostatnio hałasował, nie? Była jakaś imprezka znowu. I wydaje mi się w ogóle, że chyba próbował sobie wygłuszać pokój, <laughs> bo był taki mini remoncik w międzyczasie, ale wiecie, jak ktoś ma dobre głośniki, to i tak słychać, nie? No po prostu co by się nie zdziałało, to i tak będzie się nieść, nie? No wiadomo, sobota to tam wybaczam, nie? Wiadomo, to jest taki dzień, gdzie większość osób ma wolne i sobie tam pozwala i tak <laughs> dalej, ale kurde, powiem wam, czasami druga w nocy, czwarta rano, jak coś walnie po prostu. Ja nie wiem, ja, ja tego po prostu nie, to, to, to się nie mieści w moim pojmowaniu, po prostu to, co się, się dzieje, nie? Ale już biorę to, wiecie, na wesoło, mówię, no. Eee, mówię, to najważniejsze, że wiecie, no w razie jakiejś awarii to pomoże, to tam wiecie, no kontakty trzeba mieć, nie? Tak czy inaczej. No to, to, to zawsze, zawsze, <laughs> zawsze dodatkowe ręce do pomocy, nie? No, także, także kochani, yy, dajcie znać, co z, z tą praleczką byście wymyślili. A ja już przechodzę do, <laughs> znowu do salonu. Słuchajcie, wentylacją to też dużo rzeczy idzie i naprawdę... <laughs> Czekajcie, może się oświecę bardziej. Coś to zmieniło? Dajcie znać, czy widzicie różnicę. <laughs> E, w ogóle co wy widzicie? Aha, bo tu patelnia, coś. No wiecie, normalne życie. Tak samo, e, słuchajcie, oglądałam sobie dzisiaj rolki, trochę na Instagramie e, i widziałam e, taką rolkę właśnie, gdzie dziewczyna z bardzo bliska pokazywała twarz, że w sensie trądzik, jakieś tam rozstępy, jakieś tam, wiecie, yy, no takie niedoskonałości, zmarszczki, z bardzo takiej makro kamery. Yy, właśnie i ta rolka miała służyć, e, wiecie, jako przekaz, że no tak jak wam mówię, nie? Czasami jak jestem niepomalowana, że tak wygląda prawdziwy człowiek i to myślę, że było w zamyśle tym samym, nie? Żeby pokazać tym dziewczynom, które gdzieś wpadają w kompleksy e, przez ten wyidealizowany świat właśnie na socjalach, to, e, to pojawiają się takie produkcje, które jakby nas otrzeźwiają, nie? Że po prostu tak wyglądamy i to jest okej. I żeby się tym nie, tak nie brać do siebie, nie? Tego idealizmu. Także bardzo fajna rolka, powiem wam naprawdę. E, no, podobało mi się i udostępniłam.
Także to wam chciałam powiedzieć. No i co? Teraz, słuchajcie, odliczamy do Eurowizji. <laughs> Na ten moment jest czterdzieści osiem dni. Także słuchajcie, ponad, ponad miesiąc i dwa tygodnie. Słuchajcie, jak to, jak to wypada. Mm, siedemnastego maja to jest, no dwa miesiące, bo jest marzec. No, coś, coś takiego. Mniej niż dwa miesiące. <laughs> Nie wiem, ale bardzo, bardzo, słuchajcie, jestem szczęśliwa, że, że to będzie, no naprawdę. Coś pięknego. No i trzymam kciuki oczywiście za naszą Justynę, żeby jak najwyższy wynik jej się udało zdobyć, bo na to zasługuje, bo naprawdę, słuchajcie, tyle, ile ona pracy wkłada. No, wczoraj chyba widziałam, czy wczoraj taką rolkę właśnie u Justyny Steczkowskiej, że bo, bo w ogóle było preparty, czyli takie, wiecie, przedeurowizyjne takie imprezka i tam pozapraszali też innych, niektórych właśnie wokalistów z Eurowizji, tych, co mają dopiero, <laughs> wiecie, być. I między innymi była Justyna i był, bo to było w Oslo w Norwegii, więc był ten reprezentant Norwegii. On ma chyba dziewiętnaście lat, jest taki dosyć młody, nie? I słuchajcie, i ona, <laughs> ta nasza Justyna właśnie, pani Justyna, przepraszam, że tak na ty, pani Justyna właśnie zrobiła taki swój Gaia Challenge, to się nazywa, że robi ten spinning ciałem i jednocześnie śpiewa ten swój wysoki dźwięk, nie? <laughs> No i ona zaprosiła tego Alessandro, bo on się chyba tak nazywa, <laughs> czy Kyle? Nie, Kyle on się nazywa. Kyle Alessandro? Jakoś tak. <laughs> Słuchajcie, zaprosiła tego i on robił z nią, słuchajcie, i tak się jakby zakręcił w tym, że się, <laughs> słuchajcie, że się przewrócił. No ja się mu wcale nie dziwię, bo ja bym się też przewróciła. Po prostu od tego kręcenia się, a Justyna, wiecie, ciśnie i się nie przewraca i ma tą stabilność ciała, także no po prostu to jest, już jest inny level, słuchajcie, trzymanie oddechu, wysokie dźwięki śpiewania, takie właśnie kręcenie się, chociaż ludzie się z tego śmieją i wiecie, i robią jakieś memy i tak dalej, ale myślę, że, że damy radę i, i, i pokażemy właśnie, że, że polska muzyka to jest naprawdę coś, na co warto, czego warto słuchać, to jest fajne, kreatywne. No wiecie, o co mi chodzi, nie? Postawiłam was jeszcze w lodówce, bo tutaj dobre światło jest. <laughs> Zaraz będzie pikało, to i tak się rozłączam, ale mm, byłam dzisiaj na zakupach i stwierdziłam, że sobie zrobię na pocieszenie też ciasteczka, więc kupiłam mascarpone właśnie i... A nie kupiłam kajmaku!
Zapomniałam. No to będzie jutro wycieczka znowu, a dużo mnie, słuchajcie, <laughs> kosztowała ta wycieczka. Znaczy w sensie takim energii, nie? Bardzo się czułam źle. Cały czas mi się kręciło w głowie, jak byłam w sklepie. No ale jutro znowu pójdę. No. Mam nadzieję, że będzie dobrze, nie? Niestety właśnie te, te okresy, które ja mam ostatnio, to bardzo mnie wyładowują baterie, wiecie? Troszkę się martwię, ale spokojnie, w kwietniu idę do lekarza, nawet dwóch chyba na badania. No, ogarnę to. Trzeba być dobrej myśli i ja, słuchaj, <laughs> słuchajcie, kochani, z tą myślą was zostawiam dobrą. Rozłączam się, widzimy się w kolejnym filmie, no i co? Zapraszam do lajkowania, do subskrypcji. Trzymajcie się, do następnego, pa pa!